Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym serii Skyrim. Tym razem widzimy się w tym samym miejscu, jednak w troszkę bardziej mrocznej scenerii, ponieważ byłem w Białej Grani, żeby sobie tutaj pozakupywać różne rzeczy. Znaczy głównie sprzedać to, co mam. Jak widać z moich 8000, to znaczy 10 po sprzedaży wszystkiego, co miałem prawie przy sobie, czego nie używam. Zostało mi tylko 381, ponieważ wyszkoliłem się trochę, jeżeli chodzi o bronie jednoręczne. Dobiłem do maksa, do poziomu eksperckiego. Następny poziom jest dopiero przy 80. Troszkę dałem też w szarże, dałem takie podstawowe umiejętności, żeby moja broń jednoręczna zadawała troszkę więcej obrażeń, bo jednak nie jestem tylko magiem. Znowu pojawił mi się ten błąd z właśnie tymi soplami. Nie wiem, one po prostu znikają po jakimś czasie. Dobra, teraz udajemy się do naszego celu, czyli do Staroblasku. Po ten sok nieszczęsny. A, jeszcze jedna rzecz mi się przydarzyła, nie zapisałem gry z ostatniego filmiku i musiałem jeszcze raz pokonać tego smoka. Poszło mi o wiele szybciej, powiem szczerze, że zwaliłem trochę na początku, że używałem... O, coś tam się dzieje. Że używałem tego łuku. A to kto? Już jedną taką tutaj spotkałem. Tylko w sumie nie wiem, jaki jest... Co to miało być? A, już wiem. Już myślałem, że to jakiś mag jest, a to nie mag, tylko archonty po tym, jak je zabijemy, wybuchają i zadają większe obrażenia niż przez całą walkę z nimi. Więc na to trzeba uważać, zawsze się trzeba odsunąć, gdy walczymy z archontami. Coś tam jest. Jakiś zamek czy coś? Czy ruiny? Albo po prostu... Tak, jakieś ruiny. Dobra, ja tam pójdę, mam blisko, to co? Na spacerek. Lubię sobie pospacerować po tych gorących źródłach, są naprawdę fajnie zrobione. Pierwszy raz w ogóle w jakiejkolwiek grze widzę wykorzystany ten motyw. O, dzień dobry. I do widzenia. Pradawny norski topór. Uuu, strzał. To lubię. Kasa, którą wydałem, nie poszła na marne.
W sumie chciałbym się jeszcze trochę podtrenować w zniszczeniu, no ale... Ja myślę, że podczas gry zniszczenie mi się samo podniesie podczas walki, a już nie będę kombinował po prostu ze strenowaniem się w magię. Magia jest tak jakby moim zamiennikiem. Chociaż bazowo sądziłem, że magia będzie takim moim głównym celem, co będę rozwijał, ale tak trochę chodzę tutaj, bo szukam, może coś tutaj znajdę. A w pobliżu smoczych leży. Leże to jest, jeżeli ktoś nie wie, takie miejsce, gdzie spoczywa na przykład, są niedźwiedzie leża na przykład, albo, znaczy w sumie bardziej jaskinie niedźwiedzia. No dobra, nieważne. Takie miejsce, gdzie smok sobie siedzi. Jak nie ma z kim walczyć, ani nie porywa dziewic, ani nie atakuje wiosek, to siedzi sobie w tym miejscu i myśli nad swoim marnym życiem. Czyżbym tu trafił? Nie, strażnica mgły. Dobra, na razie tam nie będę szedł, bo nie wiem, co tam jest, nie wiem, co mnie tam spotka, a jeżeli jest zaznaczone na mapie, znaczy, że pewnie będzie... O, coś tu się... Dzień dobry. Nie. Nie potrzebuję magii. A propos tej wieży, jeżeli jest ona zaznaczona na mapie, znaczy, że ma ona jakiś związek fabularny z grą. <coughs> Kurde, nadal jestem chory. Więc nie chcę się tam za bardzo zapuszczać, bo potem coś tam mnie spotka, jeszcze mnie zabije, albo ja coś zabiję. Potem sprzedam coś, co stamtąd znajdę i tylko będę miał problem. To jest taka mała wioska, może się tutaj zatrzymam, jak już zrobię to zadanie ze Staroblaskiem. Tutaj są dookoła ze 3 jaskinie. O, gdzieś oni biegną.
To nie twoja sprawa. Idź dalej. Dlaczego trzymasz z gromowładnymi?
Dobra, teraz muszę obrać kierunek, w którym będę się poruszał. O, dobra, idealnie. A propos jaskiń, o których mówiłem, to znajduje ich się tu dość spora ilość, więc będę chciał je zwiedzić, żeby mi to potem nie uciekło. A wydaje mi się, że nie są one z niczym związane, są to takie jaskinie bardziej ze skarbami. Dlatego chętnie tam pójdę.
Raz mi się zdarzyło, że zwierzęta miałem zaznaczone na czerwono. Nie wiem, czy to też jest błąd, czy może na przykład byłem na coś chory, że zwierzęta będą mnie atakowały, bo chyba istnieje taka choroba, że zwierzęta są dla nas agresywne, nawet króliki takie małe zaczynają skakać wokół nas. Znaczy wiadomo, one nie atakują, ale to może to trochę denerwować. Dobra, i teraz ja... Takie miejsce, już w którymś odcinku mówiłem o takim miejscu. Nie wiem, czy ja się dam radę przekraść tam, żeby otworzyć tą... Bo mam, wiadomo, mam małe skradanie. No niestety zostałem wykryty. No dobra, już się nie denerwuj, nic się nie stało. W takich miejscach właśnie zawsze są skrzynie z różnymi skarbami. Te skarby są losowe, więc jeżeli coś nam się nie podoba, to przed takim miejscem warto zapisać grę. I wtedy sobie spokojnie... Gdzie ja jestem teraz? Nie w tę stronę? Co się stało? No dobra, ale przynajmniej zwiedziłem to miejsce. Zorza polarna. Widzicie? Ten taki efekt na niebie kolorowy. To się nazywa zorza polarna. Występuje na biegunie północnym albo na bardzo niektóre takie, no nie powiem, żeby to były zorze polarne takie prawdziwe, ale występują na bardzo wysokich łańcuchach szczytów górskich. Więc jak widać, jest tam bardzo wysoko. Twórcy bardzo postarali się o wygląd całej scenerii i to jest naprawdę świetna rzecz. To im się bardzo udało. No i znowu to ominąłem. Jak ja to robię, że ja to omijam? Dobra, teraz jadę cały czas prosto. Nie, to cały czas nie mogę. No dobra, ale ominę to. Będę jechał cały czas prosto. Nie, może to jest świątynia, tak? No to kurde, to musi być duże, nie? O! Zawsze jak gdzieś już chcę się udać, to coś znajdę po drodze. A zazwyczaj to są kłopoty. Klejnot, klejnot. Zaklinanie. Miło. Nożyka nie chcę. Klejnoty dusz się zawsze przydadzą. Znaczy za bardzo zbieranie dla mnie jakichś tam surowców, nawet do czy roślin, nie za bardzo mnie to urządza, ponieważ nie rozwijam... O, ścinka.
Coś się stało? O, jest, dobra. O, ale mi ścięło. Pewnie coś znowu w tle się dzieje. Sanktuarium Staroblasku. Dobra. Wysiadamy sobie tutaj. Zapisujemy sobie grę. Ładnie F5. I wchodzimy do sanktuarium. Ja chyba wiem, jak ono wygląda, bo gdzieś się już widziałem. Jakoś tak z kumplem zawsze na zmianę gramy, czasem jak do niego wpadam wieczorkami, to oglądam, jak on gra i wydaje mi się, że on już był w tym miejscu. On jest dużo, dużo do przodu. Dlatego czasem na przykład mam pojęcie odnośnie... Tak, widziałem to już. Odnośnie dalszego wątku fabularnego. To jest taki jakby mikroklimat. Widzimy tutaj skały dookoła, są tylko niewielkie prześwity, przez które wpływa woda i dostaje się powietrze.
Witaj. Przychodzisz cieszyć się widokami i dźwiękami tego pięknego sanktuarium, tak jak ja. Jest wspaniałe, prawda?
Fajnie to wygląda, że na przykład idziemy sobie, a tutaj w pewnym momencie przy nas siada sobie typek na skale.
To zdumiewające, że pośród wulkanicznej tundry istnieje coś tak pięknego. Jesteś w sanktuarium Staroblasku. To tylko niewielka część piękna zsyłanego przez Kynareth. Wspaniałe miejsce, prawda?
Dobra.
W porządku.
O tym, że to jest Staroblask, to my dobrze wiemy, bo zostaliśmy tu skierowani przez zadanie. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Dobra, i teraz... Tutaj mi się wydaje, że trzeba użyć tej broni. Jeszcze muszę wiedzieć, gdzie ja mam. Zguba pokrzyw. To sobie dodam do ulubionych. I wezmę sobie ją. Zguba pokrzyw, dobra. O, i jak widać, jak użyjemy tej broni, konary nam się przesuną i będziemy mogli przejść sobie pomiędzy tymi konarami, aż dojdziemy do drzewa.
W tym momencie dostaliśmy <clears throat> sok staroblasku. Lecz niestety drzewo nam się trochę użyło. Walka z nimi tutaj nie ma sensu. Aha. No dobra, to jak widać, tego o tym nie wiedziałem, że jeżeli stoimy w pobliżu... Dobra, już sobie od razu dam ten nożyk. Broń. Zguba pokrzyw. Do ulubionych. Dobra. Że nie ma sensu z nimi walczyć, trzeba przed nimi uciekać, bo nawet jeżeli zabierzemy im dużą ilość życia, może się tak zdarzyć, że jeżeli gramy wojownikiem już tam dwuręczne, setny poziom rozwinięte, to już wtedy mamy je na dwa strzały, tak? Ale jeżeli gramy postacią troszkę mieszaną, maga z łucznikiem, maga z wojownikiem, no i z wojownikiem i łucznikiem, tak? No bo w sumie jestem taką mieszaną postacią specjalnie, ja tego nie robię dlatego, że mi się chce po prostu lamić, tylko robię to, żeby pokazać trochę każdych aspektów tej gry. Jeżeli już mam przechodzić tę grę, już tak nagrywać z tego materiał, to chcę, żeby to miało jakiś większy sens. Broń. Nie, źle to zrobiłem, trzeba było otworzyć ulubione. Zguba pokrzyw. Raz. Przepraszam. Przepraszam. No i przepraszam. Dobra. Teraz weźmiemy sobie ten ebonowy topór i zapieprzamy na dół. Tutaj jest nawet pokaz tego mikroklimatu jest obserwowany, jak przez spadający wodospad pada tutaj deszcz. Wodospad spada z góry. No i o, jak widać, nie zrobimy im nic. Chyba że możemy to zrobić za pomocą... Nie, ja myślę, że ja to zrobię inaczej. Miksturka kondycji. Gdzie ja muszę uciec? Gdzie ja muszę uciec? Kurwa, zgubiłem drogę. Ty, ale ja się tu ukryję. A gówno to da. Dobra, gdzie tu jest wyjście? Aha, gówno.
O borde, ile tu tego przyszło. Ta, jak oni mi żrą życie jak... No i nie wyjdę stąd, no bez jaj. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. W mordę. Tak to jest, jak się używa magii w jednej ręce, tylko jest ona o wiele słabsza. Gdybym wytrenował sobie używanie magii w dwóch rękach, byłoby lepiej. Dobra, jest. Ha, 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 ha. Możecie mi naskoczyć. No nie powiem, żeby było łatwo. Ale mam już zadanie zrobione. Wróć do Daniki. Ożywimy sobie drzewko, ona będzie szczęśliwa. A ja będę miał jedno zadanko więcej. Zawsze jakiś exp. Naprawdę warto robić te zadania poboczne. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale powiem po raz setny, jeżeli mówiłem. Bo jeżeli mówiłem raz, to wiadomo, że pewnie mówiłem już w kilku odcinkach, że jeżeli robimy zadania poboczne, zwiedzamy też tereny wokół tych zadań. Zazwyczaj one są bardzo daleko oddalone od siebie i to właśnie nie bez przyczyny. Takie miejsca pozwalają nam nabić dodatkowe doświadczenie, zebrać kasę, znaleźć jakieś przedmioty. Jeżeli ktoś przechodzi grę tylko, żeby ją przejść, to będzie miał bardzo trudno później. Chyba że zaczyna oszukiwać i wtedy... Ale nie ma już przyjemności z gry tak naprawdę. O ile mi wiadomo, to jest obóz gromowładnych. Ja bym się chętnie tu przespał, ale jak się...
Cześć. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałam. Ty też pracujesz w kopalni?
Nie, nie pracuję w kopalni. To jest kopalnia gromowładnych? Kopalnia Złota Skała. Chętnie bym ją zwiedził, bo troszkę... Dobra, zapiszemy sobie szybko. Może jakąś rudę bym znalazł, którą mógłbym wykopać. Nie wiem, czy pokazywałem już w którymś odcinku, jak się wykopuje. No, wygląda to mniej więcej tak. Przy wykopywaniu jakichś surowców możemy znaleźć rudę lub jakieś kamienie szlachetne. Czasami się zdarza, że pomiędzy dwoma kawałkami, bo zazwyczaj jeden kawałek rudy ma dwa kawałki, pomiędzy nimi pojawia się, że na przykład znaleźliśmy ametyst, szafir czy jakieś inną bzdurę. Jest to bardzo przydatna rzecz ze względu na to, że ruda się przydaje, jeżeli chcemy coś wykuwać.
No jak widać, oni się tu nie obrażą, jak ich okradnę nawet, ale zostawię im ten szmelc, bo mi to w sumie do niczego. A trochę rudy zawsze jest. Poza tym te sztabki są dość drogie. Więc gdybyśmy kiedykolwiek narzekali na brak pieniędzy, to jeżeli zbierzemy tych sztabek dużo, albo na przykład jakiegoś zielska znalezionego po drodze, to można to sprzedać i ładnie się obłowić. Na waciki starczy. Na kop, kop. Okej. To chyba cała kopalnia, jak widzę. Nie ma nic dalej. No niestety. Dobra. O, nie, jednak. A nie, tu stąd to ja przyszedłem. Dobra, jest jeszcze jedno ciekawe miejsce. Poza kolejnym miejscem, które jeszcze chcę pokazać, czyli miejscem, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, to znaczy ukrytym skarbie na mapie. To tutaj w pobliżu, już chyba u nich nie będzie żadnych zadań. Ja nawet gdyby było coś tam, to i tak po drodze gdzieś tam pewnie <clears throat> coś zabiję albo coś zwiedzę. Znaczy z podróżowaniem to są plusy i minusy. Plusy są takie, że dużo znajdujemy, minusy są takie, że możemy spotkać wampiry, wilkołaki albo inne ścierwo i zostać zarażonymi. <clears throat> Co nie jest takie przyjemne, powiem szczerze.
Kłaniam się.
Argonianin.
Rozejrzyj się.
No, coś masz na sprzedaż. Mikstury, o, to się przyda. No tak, no.
Do następnego razu.
Mogliby wprowadzić coś takiego typu, że na przykład są nieznani ludzie, z którymi możemy pogadać, pohandlować, a tu na przykład, dajmy na to, ugryzie nas, nie? I będzie to wampir. Fajny byłoby taki element zaskoczenia gracza, że wiadomo, że coś się dzieje. Tylko z drugiej strony większość by się wkurzało, no tak, kurde, zostałem ugryziony. Gdzie jest moja miksturka, ja. Znaczy nawet do końca nie rozumiem, nie, to znaczy, no nie rozumiem, złe słowo. Nie wiem, czy zwykła miksturka uleczenia choroby <clears throat> zwykła miksturka uleczenia choroby zadziała na wampiryzm. Tego nie sprawdzałem, nie wiem. A jak sprawdzę, to się dowiem i przekażę wam tę radosną nowinę, czy zostając wampirem będziecie mogli się uleczyć, czy skazujecie się na wieczną tułaczkę. Dobra. Tutaj, o ile pamiętam, była jaskinia, którą chciałem zwiedzić bardzo, bo kojarzy mi się ona z tą na mapie, tylko nie ma tu niestety... O, coś tu wisi. Nie ma tu niestety żadnej tabliczki Więc... A na mapce była tabliczka. Albo mi się wydaje, albo to są... Tutaj będą falmerzy. Ale nie są oni tacy mocni już. Prawdopodobnie nie powinni być teraz mocni. Zrobimy sobie szybki zapis. I wchodzimy do jaskini czegoś tam. Nie zdążyłem przeczytać. No, wygląd tej jaskini jest mi znany. O! Jestem w ukryciu. Może ich podsłucham, co?
Chcesz powiedzieć, że udało ci się pokonać tego kota w pojedynkę?
Dlaczego? Myślisz, że sobie nie poradzę?
Czy naszą ostatnią zdobyczą nie był niedźwiedź jaskiniowy?
Tak. A co?
Tego też załatwisz gołymi rękoma?
Jucha trola, twarda sztuka.
Jucha trola. Ohoho, ale mi się cofnął. Mogłem się w sumie domyślić, że w tych podziemiach będą bandyci, bo oni zazwyczaj zajmują klucz do klatki. A, albo jest tu jakieś zadanie, że kogoś porwali. Teraz ja zakończę to zadanie, a tak naprawdę nie będę wiedział, że je zakończyłem, ale miksturka się zawsze przyda. Stek do garbowania nie, bo na razie nie mam co garbować. Fajna ta budowla strasznie. Ktoś się musiał naprawdę namęczyć, żeby coś takiego... Już widzę, że ktoś tam jest. Tutaj też nawet dwójka. To znaczy, że to coś większego, jakiś większy kompleks. Coś to sobie też zapiszę. Wykonanie szybkiego zapisu. Dobra. I rzucamy się na nich.
Jest tam kto? Tutaj!
No, jak widać, nie stwarzają większego zagrożenia. Bandyta zbir jest o wiele silniejszy. Jak widać, zwykłego bandytę ściągam bez problemu. Kolejny bandyta leci. Chodź tu. No i na strzał, dziękuję. Wytrych. Wytrychów już nie kupuję. Jak kiedyś miałem w pierwszych odcinkach, jeżeli ktoś ogląda od początku, miałem problem z wytrychami, bo strasznie ciężko otwierało mi się wszystkie skrzynki. To teraz problemu z wytrychami nie mam żadnego.
Oj, tam przesłyszałeś, przesłyszałeś. Bo w tym momencie tych wytrychów mam już sporo. Strasznie wkurza mnie. Za każdym razem przypomina mi się podczas nagrywania, że mam tą czułość myszki zmienić, ale co jest najdziwniejsze, że jak zmienię czułość myszki o trochę, to już mi się za szybko porusza cały ten ekran. Pułapka. Nie jest zbyt zmyślna, powiem szczerze. Ci nie są wcale odporni, tak bardzo odporni na magię. Banici.
Pokaż, co potrafisz! Zostań!
No giń. Mam tyle many, że mogę stać i cię naparzać. Dziękuję. To by było na tyle. Panu już dziękujemy. Dobra, pokażcie, co macie przy sobie. Tu przeszukiwałem, wino. Wino to wy zawsze macie, ale pieniędzy to nico. Mi się wydaje, że ja zabiłem tutaj więcej tych typków, ale... Dobra, niech będzie. Najwyżej jeden zostanie nieogołocony. Nie byli oni na tyle inteligentni, żeby zbudować jakąś bardziej porządną pułapkę. O, jakiś magazyn? To, co tygryski lubią najbardziej? Nie, jednak... O, znowu mi... Krasnal zwiększa odporność na porażenie o 50%. Fajne, ale ciężkie. Znowu mi zaczęło coś skrobać w tle. Czuję, jak myszka coraz wolniej mi chodzi. To jest duża żyła, w sumie tutaj powinno być kilka kawałków, albo przynajmniej jakiś kamyczek szlachetny. Chyba że jest po prostu na to skrypt i za każdym razem wypadają dwa kawałki, nieważne czy ta ruda ma pół ściany, czy... No niestety, jest na to skrypt. Ale trudno, nie wszystko możemy dostać. Dobra, zapiszemy sobie. Dość często zapisuję, bo potem jak zapomnę... Jaskinia zaginionego noża? Jeszcze wyżej? A, można pewnie na wyższy poziom wejść.
Cesarski łuk, ale nie, ja mam dobry łuk w sumie. Dobra. To ja w tym momencie chyba już przekroczyłem czas mojego nagrywania, ale trudno. Albo nie przekroczyłem, no najwyżej następny. Jeżeli teraz nie przekroczyłem pół godziny, to następny odcinek będzie 40-minutowy. To na pewno to już obiecuję w tym momencie. Dobra. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnych odcinkach z serii Skyrim i na razie.